Mój stary to fanatyk dywanów. Ale jak to dywanów zapytacie? Otóż kurwa wszędzie trzyma te swoje dywany pierdolone, w każdym pokoju jebany dywan na podłodze. W kuchni dywan, w łazience inna turecka wykładzina, ja jebie. A teraz zanotujcie sobie kurwa, bo mój stary cały czas o tym pierdoli, że nie mogę tego pominąć. Trzepak to jest kurwa trzepak, to wieszasz na nim dywan i trzepiesz i kurwa nie myl z trzepaczką, bo trzepaczką to ten dywan trzepiesz kurwa, a trzepiarnia to do kurwy nędzy jego autorski wynalazek samotrzepiący dywany. Niestety tylko dywany. Jak kiedyś, gdy dopiero zaczynał i nie posiadał automatycznej trzepiarni do dywanów, to chodził normalnie na trzepak się dzień w dzień i napierdalał na tym w trzepaku w ten dywan pierdolony. No i jak się kiedyś niefortunnie złożyło, jego trzepak został okupowany przez kilku sepków czy matich i inne karyny, gały, algidy. Taki wpierdol wtedy obskoczył, że ja jebie, wrócił kurwa cały połamany. Nie wiem jak dał radę wrócić, pewnie poziom kurwicy w jego krwi był na tyle wysoki, że nie poczuł tego, że został na nim wykonany stary jak świat manewr bojowy łokieć pięta i nie ma klienta. Po wyjściu ze szpitala, w którym opracował trzepaczkę obusieczną, wyruszył z nowym orężem do walki z dresami. Z dresów to się chyba tylko zabarwione na czerwono ubranko zostało. Wracając do domu, wspominałem, że na ścianach też są dywany, jak w matuszce Rosji? Otóż kurwa jak najbardziej. W salonie to nawet na suficie jest. Jak przyjechała ciotka ze Śląska razem z wujkiem, to nie wpuścił biednego wujaszka do domu, bo mu kurwa dywany węglem zasra. Jakby na Śląsku nie mieli mydła i się nie myli, tylko jak pierdolone krety ryli, tylko w tych kopalniach z przerwą na szczanie, sranie, jak się okazuje ruchanie. Bo ciotka dorobiła się 4 dzieci, co daje jej zajebiste profity, więc dostałem se 200 PLN-ów, które przeznaczę pewnie na premium w Brazzers czy innym Pornhubie, bo z moją facjatą i dywanem pod pachą to nie ma co liczyć, że kiedykolwiek jakaś lożka odpowie coś więcej na słowo hej niż standardowe seen 5 seconds ago. Wracając do wujka biednego w swoim Tiguanie spać musiał, bo kurwa na moim zadupiu nie ma hoteli, no to idę do tego biedaka z połówką żubrówki, a ten mnie przyjął z otwartymi drzwiami oczywiście, elektronicznie. Taki wóz to klasa sama w sobie. No i tam wchodzę jak do siebie, elegancko z deski rozdzielczej wysuwa się stoliczek, na nim dwa kielony, no to lecimy bez popity, a gdy się kończy, ten wyjmuje małpkę bolsa, a pod koniec tego zasnego trunku wyjeżdża mi z tekstem, jak to on mojego starego nienawidzi i najchętniej to by mu te wszystkie dywany wyjebał. No i ja troszeczkę podpity stwierdziłem, że całkiem fajnie byłoby trochę wkurwić starego, więc tak jedziemy na stację, wróć idziemy, bo w tym Tiguanie to alkomat i nie pojedziesz wypity, więc taki chuj, no ale mniejsza. Idziemy na stację po benzynkę, żeby mu ten jego składzik w piwnicy głębokiej jak pizda twojej starej wyjebać. Ma tam kurwa wszystkie tureckie jebane dywany od pospolitych wykładzin po takie z frędzelkami, takie miękkie jak aksamit, co jak są zwinięte to można ruchać bez obaw o zadrapanie czy inne pieczenie, wiem co mówię i polecam z całej stulei. Ma też takie tur, co jak mop wyglądają i nie wiem po chuj mu to, coś tam pierdolił, że modne w Barcelonie i sam Sergio Don Puta Madre czy inny Ronaldinho taki ma.
Dobra, dość o dywanach, więc wszyscy śpią, a my z wujaszkiem zjeżdżamy windą na najniższe piętro tej jebanej dywanowej krypty, jak z Fallouta 69 o istnieniu tego piętra nie wiedziałem, bo w chuju mam ojca i jego dywany. Tutaj oto najrozmaitsze są dywany, technologicznie najlepsze, samotrzepiące się, samotrzepiące konia i inne wynalazki, a ja i wujaszek już mocno podpici postanowiliśmy, że skorzystamy z usług tych kurew dywanowych i co się odjebało, to ja nawet nie. I kurwa tak to było cudowne, że nie chciałem skończyć. Te dywany są lepsze niż jakieś kurwy z Roxy. O, stary, cofam to. Po wykurwiście zajebistym finale na dywan zabrałem benzynę i zacząłem spierdalać przed tym psychopatą wujkiem, który chciał zniszczyć to cudowne dywanowe imperium. Wpierdoliłem się do windy i elo, klikam parter, wyjeżdżam, wylewam benzynę do Tiguana w dieslu, a żeby zdech, pluję do baku i idę spać u siebie jakby nigdy nic. Ślązokiem się nie przejmuje, wszak ma tu zakaz wstępu. Następnego dnia wujek chujek krzyczy do ciotki: Grażyna kurwa, wracamy na śląski chuj! A ja zostałem, można rzec, mieszkańcem najniższego piętra bunkra starego. Profit w luj. W końcu mama umarła, no smutek mocno, ale stary się wtedy tak najebał, że uszył sobie nową żonę i mi mówi, że jest w porządku. Ja mu mówię, co ty pierdolisz, kurwa, ten dywan cię jebie na psychę. I on wstał, stary wstał, łapy do mnie wystawiał, chciał mi wykazać, że jest normalny, a ja jeb, fasta, tak na logikę, dywan to nie lożka, luks, argument oddechu nie mógł złapać. Ja beka, się okazało, że to zawał i odziedziczyłem imperium mojego ojca. Otworzyłem pierwszy na świecie dywanowy burdel, klientów od chuja jakby co z perspektywy polskiego prawa full legal, więc stałem się bogatszy niż ten wujcio. Możesz mi postać, Ślązoku jebany. PS Pasta nie ma na celu urazić Ślązaków. Wcale.